Witajcie kochane raczki, witajcie na Waszym horoskopie na październik dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zobaczmy, co kryją dla Was moje karty. Mamy koherencję, czyli spójność. Frekwencja spójności wspiera naszą zdolność do harmonizowania frekwencji naszego serca z frekwencją naszego umysłu dla optymalnej zdolności do kreowania realności, którą, której pożądamy. Okay. Wy raczki jesteście w żywiole wody, tak? Czyli bardzo, bardzo mocno połączone ze swoim sercem. Natomiast tutaj ta karta woła Was również do posłuchania Waszego umysłu w tym, jak stawiacie czoła wyzwaniom tego miesiąca. No, zobaczmy, co dalej. Mamy komunikacja jest kluczem, czyli tutaj znowu pojawia się energia żywiołu powietrza, a więc umysłu, mówiąca o tym, że potrzebna jest jasna i klarowna komunikacja celem rozwiązania konfliktów czy stawienia się temu, co oferuje Wam los w nadchodzącym miesiącu, co jak no, dla Was może być czas, czasami wyzwaniem. No, jest to żywioł, który nie do końca, z którym nie do końca Wam jest na co dzień po drodze. Dobrze, mamy rewolucję, a właśnie tutaj znowu pojawia się żywioł umysłu, bo mamy wodnika i mamy materialne aspekty naszego życia i te materialne aspekty naszego życia tak jakby są tutaj poddane rewolucji. Raczki, pomimo tego, że jesteście znakiem kardynalnym, a więc tym inicjującym, więc w zasadzie ze zmianą, można by powiedzieć, no nie jest to znak zmienny, aczkolwiek też nie jesteście znakiem stałym, prawda? Natomiast no, jesteście również znakiem, który w obliczu takich gwałtownych zmian w otoczeniu powoduje się zamknąć i za, po, potrafi się zamknąć i zaskorupić odrobinę, chroniąc swoje bardzo delikatne wnętrze. Nie jest to absolutnie, drogie raczki, krytyką waszego postępowania, to jest wasza naturalna manera radzenia sobie z, z przeciwnościami i z taką właśnie rewolucją, która może nie zawsze jest czymś, czego chcecie, tak? Jesteście znakiem, który, dla którego bardzo ważny jest dom, rodzina archeotypowo, a no takie gwałtowne zmiany myślę, że powodują w Was właśnie takie no, zaskorupienie się, żeby powiedzieć dosłownie. I tutaj właśnie tak jakby ten nas-, ten najbliższy miesiąc ofiarował Wam taką rewolucję w aspekcie materialnym, czyli coś się zmienia, być może w pracy, być może w Waszym poczuciu stabilności i Wy musicie się odrobinę temu stawić, stawić czoła temu, tej zmianie, która powoduje, że ziemia tak jakby się rusza pod Waszymi stopami, tak dosłownie jest to opisane. Mówi o, rada, karta radzi o tym, żeby odpowiedzieć z otwartością na nowe pomysły i na innowacje, tak? Tak, czyli jest ten znak wodnika, który mówi o tym, że no jeśli coś się nam sypie pod nogami, to my podejdźmy do rzeczy inaczej. Dlatego konieczna jest ta komunikacja, czyli to, co jest Wam doradzane, to jest właśnie, żeby nie zamykać swoich emocji pod skorupą, tylko wręcz przeciwnie, żeby o nich zakomunikować, czyli jeśli czujemy się z czymś niepewnie, jeśli coś powoduje, że, że odczuwamy strach, czy o własne emocje, o własną stałość, to ta karta radzi, żeby jednak zareagować i, i powiedzieć jasno innym zaangażowanym, co nas boli, co nas dotyka, jakie mamy na to pomysły. I również karta zaleca do tego, żeby podejść do sprawy w inny sposób niż do tej pory. Stare drogi odejdą, wewnętrzna stabilność jest potrzebna do tego, żeby zmienić świat zewnętrzny, tak? Czyli nie zamykamy się, ale tą naszą wewnętrzną stabilność właśnie promieniujemy, czy wysyłamy na zewnątrz w postaci nowych pomysłów. Jesteście jednak znakiem kardynalnym i pamiętajcie o tym, że jesteście w stanie zainicjować zmiany w waszym życiu i tutaj tak jakby karta, karty sugerują, że faktycznie ta koherencja w komunikacji mentalnej i, i emocjonalnej będzie bardzo istotna i spowoduje, że odniesiecie sukces. Tylko nie zapominajcie o tym i, um, i komunikujcie to wszystko, co się dzieje w was w środku i waszym pomysł, wasze pomysły z absolutną odwagą, bo macie szansę wprowadzić rewolucję we waszym otoczeniu, ale ta rewolucja wcale nie będzie zła. Przypomina mi się tutaj karta wieży, ale no, w aspekcie pozytywnym, tak jak mówię, stare sposoby upadną, nie ma przed tym odwrotu. Natomiast istotne jest to, żebyście w nowych realiach, w tym nowym świecie, który się tworzy, zajęły wysoką pozycję i wzięły kontrolę nad tym, co się dzieje w waszym życiu, w to, w jaki sposób ta rewolucja może wpłynąć na to, co dla was jest ważne, czyli waszą rodzinę, związek, wasz wewnętrzny spokój emocjonalny.
Mamy również kartę transformacji energetycznej i od no, Retiro Espiritual to jest tak jakby ucieczka, no, no nie ucieczka, Retiro tak się nazywa czasami um, um, takie, takie budynki, w których, w których się po prostu oddalamy celem znalezienia balansu energetycznego. Transformacjon i ta karta sugeruje właśnie faktycznie transformację, czyli żebyśmy podeszli do tego, cokolwiek by się nie działo w naszym życiu w tym miesiącu, żebyśmy podeszli do tego odrobinę inaczej, żebyśmy pozwolili się sobie otworzyć się na inne, nowe sposoby działania. Jeśli chodzi o kartę związaną z pracą, no to mamy tutaj gestie administracyjne i podane jest również, że dzień piętnastego października może być dla nas istotny, czyli połowa miesiąca będzie dla Was dosyć istotna. Karta dosłownie mówi o tym, że jakieś papierki trzeba doprowadzić do, do zrozumienia. Myślę, że w kontekście bliźnięta również mówi o komunikacji, czyli może powinniśmy zwrócić uwagę na to albo zaczynać się otwierać od formy typu e-mail. Może sugerują nam właśnie to, że ta komunikacja zamiast osobiście, kiedy możemy się zamknąć emocjonalnie czy otoczyć tą skorupą, żeby właśnie być może wykorzystać formę komunikacji niewerbalną jako tą, która nam pomoże zaprezentować nasz pomysł. Czyli napisać list, w którym opowiemy o naszych emocjach, przeczytać go kilka razy, do, dopracować tak, aby zawierał on dokładnie opisane nasze emocje i tym samym otworzyć drogę do komunikacji, co my zrobimy z tą zmianą. Jeśli komunikujemy się w sposób werbalny, wiadomo, no wy jesteście bardzo wrażliwymi osobami, w związku z czym w tym momencie jesteście wystawione na emocje innych ludzi, dlatego może na samym początku ta forma pisemna czy wiadomość może być dla Was łatwiejsza i otworzyć drogę tej komunikacji. Pamiętajcie tylko, żeby nie wysyłać nic w kontekście emocji, żeby to było w spójności z tym, co myślicie. Dobrze, myślę, że już będziemy się dalej skupiać na tym, co konkretnie tutaj widać. Czekajcie, tak. Chyba jest ok. Dobra. Ok, co dla Was ma tarot tutaj? Jakie konkretne raczki na październik dwa tysiące dwudziestego piątego roku? Raczki, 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 raczki.
Mamy księżyc. Wasza karta zresztą. Mamy króla pentakli i mamy szóstkę pentakli. No słuchajcie, czyli nie takie te dużo strachu na samym początku miesiąca, a później wszystko się dosłownie materialnie bardzo fajnie układa. Bo ten, ta materia jest tutaj dosyć istotna, dosyć zaznaczona, nie? Tutaj mieliśmy materię przy wodniku i mamy dwie karty pentakli. To co robić? Ósemka mieczy w kontekście tego, co robić. Mhm. Czego nie robić? Rycerz buław. Dobrze, tak jak mówiłam, jeśli chodzi o same wydarzenia miesiąca, mamy trzy karty, mamy księżyc, czyli wchodzenie w miesiąc właśnie w takim, w takim poczuciu, obawie odnośnie tego, co się może wydarzyć. Dużo rzeczy, o których myślicie, może być w waszej wyobraźni, mogłyście się poczuć jakoś emocjonalnie zranione. I, i tak jakby wchodzicie w ten miesiąc może z odrobiną strachu, chociaż w tej talii akurat ta kobieta jest bardziej taka rozmarzona, tak jakby właśnie była zagubiona w swoich emocjach, może dlatego pojawiła się ta karta tej spójności i tyle tych kart umysłu, przypominająca Wam o tym, żebyście nie uciekali za bardzo w ten świat marzeń i emocji, że nie tylko na nim się Wasz świat materialny opiera, że jeśli będziecie się tylko opierać na uczuciu, to może się okazać, że to jest niewystarczające do tego, żeby stworzyć w Waszym życiu coś stałego. Także karty w następnym kroku właśnie sugerują, że no, pojawia się tutaj taka energia męska, może to być Wasz partner, Wasz współpracownik, ale również możecie to być Wy, które osiągają taką formę no, najwyższej dorosłości w aspekcie materialnym, czyli faktycznie osiągają, mają tutaj pewność tego, co mają i tym operują. Operując materią bardziej niż, niż swoim własnym uczuciem i emocją. Pojawia się również szóstka pentakli i to jest ciekawe, bo mówiliśmy, że dzień piętnasty to jest, będzie ten, który jest istotny i tutaj ta, ten król monet faktycznie bardzo mocno się zaznacza w połowie miesiąca jako ten moment, w którym wy świadomi tego, co macie i to, co macie robić, będący spójnie idący w przyszłość, Bierzecie po prostu kontrolę nad tym, co się dzieje. Jeśli chodzi o szóstkę pentakli, jest to karta, która mówi o takiej równowadze w dawaniu i braniu, czyli w zależności od tego, czego dotyczy główna sytuacja, która Was dotknie w tym miesiącu, bo to dla każdego może być oczywiście coś innego, natomiast mam wrażenie, że jeśli to jest związek na przykład, to mamy do czynienia w sytuacji, w której osiągamy tą równowagę w dawaniu i braniu, czyli um, przykładowo mamy sytuację, w której jesteśmy w relacji i czujemy, że osoba, której, z którą jesteśmy, nie daje nam tego, czego potrzebujemy. No, najpierw jesteśmy zanurzone w tych myślach odnośnie tego, dlaczego tak jest, dlaczego on tak robi, on mnie rani, natomiast zapominamy w tym momencie, że kluczowe w osiągnięciu tego balansu w dawaniu i braniu jest świadoma komunikacja. Czasami zapominamy, że musimy jasno wyrazić swoje potrzeby w sposób zrozumiały dla tej drugiej osoby, w sposób spójny. I dlatego karty nam tutaj sugerują faktycznie spisanie być może rzeczy na kartce papieru, swoich potrzeb, określenie jej dokładnie zanim zakomunikujemy to i spotkamy się z pozytywną odpowiedzią ze strony drugiej osoby. I tak samo myślę, że będzie w przypadku, oczywiście mówię tutaj o pracy, no, przepraszam, o związku, ale tak samo może być w przypadku pracy. Jeśli może się okazać, że nie, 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 niedokładnie skomunikowaliśmy to, co, to, co chcemy, to, czego oczekujemy, czy nasze wymagania, czy kierunek, w jaki chcemy iść. Tutaj te karty wtedy zachęcają do tego, żeby nie oddawać się myślom i na temat tego, dlaczego tak się zdarzyło, dlaczego on tak zrobił, teraz moja, moje świat materialny się wali. Nie, wręcz przeciwnie, podejść do tego zupełnie inaczej i nawiązać nowy sposób komunikacji tego, czego potrzebujemy. No właśnie, bo, bo, bo mówię już o radach, a tak naprawdę rady są określone w tych dwóch kartach. Odnośnie tego, co robić, jest, jest karta ósemki mieczy. No, z reguły jest to karta w swoim negatywnym odczycie, mówi o ograniczeniach, które, które same, sami na sobie, na siebie nakładamy, przepraszam, czyli odwracając jej znaczenie jako radę, jako znaczenie pozytywne, mówi dosłownie, żeby nie zamykać się w świecie swoich własnych emocji, tylko zrzucić te kajdany, które nałożyliśmy sobie sami, czyli tak jak powiedzieliśmy przy tym księżycu, nie zamykać się w świecie swoich myśli, wyjść do świata materialnego i jasno zakomunikować, co tam się w nas dzieje i nie zamykać się absolutnie w skorupce, bo tutaj faktycznie ta ósemka mieczy no troszeczkę jest taką ostrygą, jest taką formą obronną własnych myśli, własnych emocji. To, czego nie robić, to jest rycerz buław. Rycerz buław mówi o gwałtownym działaniu, takim pełnym pasji, czyli faktycznie tutaj nie jest może zalecana w komunikacji własnych rzeczy działanie Przy braku balansu, bo rycerz buław może czasami przejść do przodu, bo ja tego chcę, ja chcę ten projekt, ten koniec, widzicie, taki aż, aż się rwie do tego, żeby uderzyć ze swoim własnym pomysłem. Wcześniej mówiliśmy o tym, żeby wziąć moment na to, być może ten retiro, tak, czyli jakaś wycieczka na weekend, w którym będziemy, przyjrzymy się najpierw własnym emocjom, zanim je zakomunikujemy tak, aby było to zakomunikowane w sposób spójny. Dobrze, kochani, jeszcze rada ostatnia już od zwierzaczków, bo ja lubię <laughs> zwierzaczki. Mam nadzieję, że Wy też. Zobaczmy, co dla Was ma wyrocznia. Dla moich raczków. Oj, mamy, y, mamy ognistą kartę y, i mamy liska. Liska, który jest, adaptuje się i znajduje y, unikalne, a nawet zabawne rozwiązania dla starych problemów. Czyli faktycznie, kochani, potrzebna jest tutaj swego rodzaju zmiana naszego sposobu działania i fajne jest to, że to jest powiedziane nawet zabawne rozwiązanie starych problemów. Czasami, czasami nie widzimy rozwiązania problemu przed nami, bo za, za głęboko jesteśmy w niego zakopani, że tak powiem. Tutaj zalecana jest perspektywa i podejście na tego na zasadzie, ok, nigdy tego nie próbowałam, zobaczmy, jak to zadziała, tak? Czyli nie, pomimo tego, że ta zuchwałość, bo tak pomyślałam, że to się łączy z tym rycerzem, rycerzem buław, który również potrafi być zuchwały, to nie chodzi tyle o zuchwałość, bo, ale jednak wprowadzenie odrobiny zabawy, czyli um, pobawmy się, spiszmy, może tutaj o to chodzi faktycznie, żeby jak sobie spisujemy różne rozwiązania do problemu, który, z którym się stykamy, spiszmy je sobie i bawmy się tym pomysłem, czyli rozwijajmy go od małej myśli do czegoś większego i następnie wdrażajmy w życie. Dobrze, myślę, wydaje, że to wszystko, co dla Was dzisiaj mam. Życzę Wam fantastycznego miesiąca, dajcie znać, czy rezonowało i mam nadzieję do usłyszenia. Pa, pa!